Pozor!
dwudziestego ósmego sierpnia do Katowic zawitał Maraton Przyjaźni z Ostrawy. Metą biegu był rynek Nikiszowca, na którym zawodnicy przywitani zostali przez przedstawicieli władz miasta i kibiców.
Reprezentacja katowickich biegaczy towarzyszyła grupie z Ostrawy na ostatnim, można powiedzieć, kilometrze tej wyprawy. Postanowiliśmy powitać naszych kolegów z miasta partnerskiego na końcówce ich sztafety. No i wspólnie przebiec ten ostatni kilometr do tej dzielnicy, do Nikiszowca, gdzie jesteśmy. Myślę, że miejsce, w które wybraliśmy na finisz ich sztafety, jest wyjątkowe i zapadnie w ich pamięci.
Dzisiaj gościmy sportowców, ale gościmy również urzędników z tych zaprzyjaźnionych miast. I tak jak mówię, służy to wszystko wymianie doświadczeń. Nie musimy wyważać otwartych drzwi, które wyważyli już nasi koledzy z miast partnerskich. Dzielimy się tymi wrażeniami i myślę, że jest to dla wszystkich korzystne i liczymy, że ta współpraca będzie się dalej pogłębiać i w sporcie, i w takiej towarzyskiej, młodzieżowej, dziecięcej wymianie również.
Współpraca trwa od wielu lat, jednak oficjalne podpisanie umowy o stosunkach partnerskich nastąpiło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
To, co dzieje się teraz, po części jest nawiązaniem do jeszcze wcześniejszych, z poprzedniej, bym powiedział, epoki znajomości. Część z widzów zapewne pamięta kawiarnię Miszkolc w Katowicach, to też był pewien element tej współpracy międzymiastowej. Natomiast no, w nowych warunkach jest to współpraca, która generalnie ogniskuje się wokół podobnych problemów, sposobów ich rozwiązywania, a z drugiej strony tego typu imprez jak ta dzisiejsza, kiedy promujemy miasta poprzez sport, poprzez turystykę, poprzez wymianę zawodników, nie mówiąc już o tym oczywiście, że jest też wymiana dzieci i młodzieży.
W ramach współpracy od dwa tysiące pierwszego roku odbywają się corocznie w obu miastach Dni Czesko-Polskie.